Powiedzieć w ten sposób, że rzeczywiście okres ostatnich dziewięciu lat dla Zamościa jest dużym sukcesem. My oczywiście mówimy o tym, co widzimy. Widzimy zespół staromiejski, ale tylko wszystkim przypomnę, korzystając z okazji, że zespół staromiejski jest to tylko czterdzieści trzy procent wszystkich środków pozyskanych przez miasto Zamość od dwa tysiące piątego roku fizycznie, od czwartego, kiedy Polska wstąpiła do struktur Unii Europejskiej. czterdzieści trzy procent to jest cała starówka z murami, ze wszystkim. Reszta to są inwestycje, których nie widać po prostu i ich nie widzimy, czy turyści, czy mieszkańcy. To są kanalizacje, to jest informatyzacja, to jest inwestycja w transport publiczny i oczywiście inwestycje liniowe w postaci dróg i chodników, których tutaj jest no, kilkanaście kilometrów wykonanych, łącznie z tymi ścieżkami rowerowymi, bo mamy taką, takie założenie, że nie robimy inwestycji liniowej bez ścieżki rowerowej i bez infrastruktury teletechnicznej, po to, aby właśnie przy przyszłym okresie programowym móc korzystać z nowych technologii. Tak podsumowując, dwadzieścia siedem projektów do tej pory rozpoczętych, dwa z nich w trakcie realizacji i dwa jeszcze będą realizowane, jeszcze przetargi nie są ogłoszone. To jest bilans nasz od przystąpienia Polski do Unii. Łącznie trzysta dziewięćdziesiąt prawie milionów złotych, z czego dofinansowanie dwieście osiemdziesiąt jeden z groszami. Mówię tylko i wyłącznie o inwestycjach realizowanych przez samorząd, przez miasto Zamość w rozumieniu samorządu. I tutaj muszę powiedzieć jedną rzecz, bo myśmy przywykli do tego, że mówimy nie robi się, nie robi się tego, nie robi się tamtego. Szanowni Państwo, samorząd w Polsce funkcjonuje na podstawie dwóch ustaw. Jedna to jest ustawa o finansach publicznych, druga o samorządzie terytorialnym. W ramach tych usług miast, ustaw miasto wykonało wszystko, co mogło wykonać, a nawet więcej. I taki jeden z przykładów, chociażby informatyzacja z monitoringiem. To jest temat, który był mniej więcej rozpoczęty w Zamościu cztery lata temu, czy pięć już prawie, gdzie jeździliśmy do Regionalnej Izby Obrachunkowej, Naczelnej Izby Kontroli z prośbą, aby móc realizować przez miasto Zamość inwestycje związane z I T, czyli z szerokopasmowym internetem, czy to bezprzewodowym, czy też innym. Wówczas po rocznych wycieczkach byliśmy pierwszym samorządem, gdzie fakultatywnie według prawa polskiego pozwolono nam realizować te działa, zadania. Dwa lata temu była nowelizacja ustawy, w tej chwili wszyscy możemy to robić. Tak mniej więcej to wygląda, jeżeli chodzi o innowacyjność miasta Zamość. Co do tematu związanego z trafnością, to powiem w ten sposób. My opieraliśmy się na istniejącej strategii rozwoju miasta, gdzie strategia mówiła jedną rzecz. Miasto ma się rozwijać przez turystykę. To, co Państwu powiedziałem wcześniej, że teraz stawiamy na to, aby miasto rozwijało się przez właśnie rozwój gospodarczy, to jest kolejny etap, ten trzeci okres programowy funduszy strukturalnych, o ile będzie możliwość i o ile ten program będzie w takim kształcie, że my jako samorząd będziemy w stanie pieniądze na ten cel pozyskiwać. Bo to nie ma tak, że chcemy, nie chcemy, tylko musimy się dostosować ram prawnych. Ja Państwu powiem, jak to wygląda. Ja kiedyś, jak byłem z boku, byłem w projekcie razem z panem doktorem, gdzie z boku obserwowałem rozwój miasta, to był rok dwutysięczny, gdzie widziałem i wydawało mi się, że to wszystko takie proste jest, nie ma problemu, powinno się. Od momentu, jak już dwanaście lat pracuję, począwszy od dołu do trochę wyżej, no to muszę powiedzieć tak, że z mojego punktu widzenia takiego, Biorąc pod uwagę wszystkie wymogi prawne, znajdujemy się w takim tunelu i w takim tunelu musimy znaleźć rozwiązanie, które będzie skuteczne, ba, które będzie rozliczone i Trybunał Obrachunkowy nie, należy, nie nałoży nam kar, żebyśmy z odsetkami te pieniądze zwrócili. A po siedemnastym roku zobaczycie Państwo, ile będzie projektów w Polsce, gdzie pieniądze będą odpływać. A biorąc pod uwagę jeszcze sytuację gospodarczą na świecie, która w tej chwili jest, czyli to spowolnienie, no to wiadomo, że Komisja Europejska, zwłaszcza duże kraje typu Niemcy, Francja, nieskłonne do wpłaty dzisiaj do wspólnotowego budżetu, będą bardzo skrzętnie sprawdzać wszystkie realizowane inwestycje.